Witam Państwa po dłuższej przerwie. Przerwa była spowodowana tym, że YouTube usunął mi ostatni film. Dał też czasową blokadę na publikowanie nowych, więc wracamy z nowymi siłami. Proszę o lajki, subskrypcje, udostępnianie i zaczynamy. Dania. Premier Mette Frederiksen przyłapana bez maski w sklepie mimo wymogów wprowadzonego przez rząd. Premier stwierdziła, że zapomniała założyć maseczki. Hiszpania. sześćdziesiąt osiem osób, pielęgniarki, lekarze pracujące na oddziale intensywnej terapii w hiszpańskim szpitalu uzyskało pozytywny wynik testu na obecność COVID dziewiętnaście po wzięciu udziału w przyjęciu bożonarodzeniowym, na którym było obecnych sto siedemdziesiąt trzy osoby. Wszyscy byli zaszczepieni trzema dawkami albo mieli negatywny wynik testu przed imprezą. Kanada zamówiła ponad czterysta milionów szczepionek. Kanada liczy trzydzieści siedem milionów mieszkańców, więc na każdego obywatela przypada ponad dziesięć dawek szczepionki, wliczając w to dzieci. Australia, stan Queensland. Przeszczepy narządów wyłącznie dla zaszczepionych. Francja zgłasza sześćset osiemnaście nowych hospitalizacji w ciągu doby z powodu COVID dziewiętnaście. To drugi najwyższy dobowy wzrost hospitalizacji w tym roku. siedemdziesiąt jeden procent społeczeństwa jest zaszczepionych. Francja zgłasza sześćdziesiąt jeden tysięcy trzysta czterdzieści nowych przypadków zakażeń SARS-CoV dwa, najwięcej od października dwa tysiące dwudziestego roku. Szef francuskiej Rady Naukowej poinformował, że rozważane jest podawanie czwartej dawki szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście we Francji. Niemcy zgłaszają pięćset dwadzieścia siedem zgonów covidowych, najwięcej od dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. siedemdziesiąt jeden procent społeczeństwa jest zaszczepionych. Norwegia zgłasza pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dziewięć nowych przypadków zakażeń SARS-CoV dwa, najwięcej od początku pandemii. siedemdziesiąt dwa procent społeczeństwa jest zaszczepionych.
Coś wieje dzisiaj strasznie. Proszę? Przepraszam?
Czekam na pozwolenie.
Jeszcze raz? Bo nie zrozumiałem. Panie pośle, a może mi się pan przedstawić?
Tak, Andrzej Pałys.
Andrzej Pałys, tak? Pan jest P S...
Poseł P S L.
No nie, to widzę. Po klapie. A coś się stało, że pan się źle czuje?
Nie, ja, ja się źle nie czuję.
Aha, a pan już nie uczestniczy w obradach dzisiaj?
Nie, wystarczy dowiedzieć się, już się dobrze czuję.
osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Reuters opublikował artykuł F D A potrzebuje pięćdziesiąt pięć lat na rozpatrzenie wniosku w sprawie o udostępnienie danych o szczepionkach w ramach ustawy o dostępie do informacji publicznych. pięćdziesiąt pięć lat, proszę Państwa. Eee, zaczęło się od tego, że grupa ponad trzydziestu profesorów i naukowców z uniwersytetów złożyli pozew we wrześniu w Sądzie Okręgowym U S A dla Północnego Dystryktu Teksasu, starając się o przyspieszony dostęp do zapisów, które Pfizer dostarczył F D A w celu uzyskania licencji na szczepionkę na COVID dziewiętnaście. Twierdzą oni, że ujawnienie tych informacji mogłoby pomóc uspokoić sceptyków szczepionek, że zastrzyk jest rzeczywiście bezpieczny i skuteczny, a tym samym zwiększyć zaufanie do szczepionki Pfizer.
Trzeba, bo pewnie już będziemy kończyć, widzę dwudziesta dziewiętnaście. I...
Ja lubię bardzo, ja lubię bardzo, jak ktoś odbiera pracę i mówi, i mówi za mnie, <laughs> kiedy kończymy.
O Jezu, przepraszam. Ja bym chciał coś dobrego. Ja, ja bym chciał coś dobrego powiedzieć.
O szczepionkach. Tak, a ja właśnie chciałam o to zapytać, panie doktorze, więc się cieszę, że się tutaj zgadaliśmy.
Tak, bo... O, super.
Bardzo proszę.
Dzisiejsza konferencja Pfizer-BioNTech i nieprawi- nieprawdopodobnie pozytywna wiadomość, że trzecia dawka, czyli booster, jest w stanie wygenerować, podnieść dwudziestopięciokrotnie miano przeciwciał neutralizujących, czyli najprościej mówiąc, jest w stanie neutralizować Omicron.
Mhm. Mhm.
Indossare una mascherina a protezione della bocca e del naso.
pięćdziesiąt osób zaraziło się koronawirusem na firmowej imprezie bożonarodzeniowej w Oslo. Jak podaje norweska prasa, u zakażonych stwierdzono obecność nowego wariantu Omicron. Wszystkie te osoby były zaszczepione przeciw COVID dziewiętnaście. Następna informacja dotycząca, dotyczy niezwykłej hojności. Prawie pięćset pięćdziesiąt tysięcy dawek szczepionki na koronawirusa przekazała Polska kilka dni temu Filipinom. Polska do tej pory podarowała albo sprzedała około piętnaście milionów dawek szczepionki do innych krajów. We wrześniu Polska przekazała czterysta tysięcy dawek preparatu AstraZeneca Tajwanowi. trzysta tysięcy dawek szczepionki od Polski dostała też w listopadzie Rwanda. W ostatnim czasie Polska przekazała również dwieście tysięcy dawek szczepionki Północnej Macedonii. Tyle samo szczepionek trafiło do Serbii. Gruzja otrzymała od Polski czterysta sześćdziesiąt osiem tysięcy dawek. Aż ponad trzy miliony dawek szczepionki firmy AstraZeneca Polska przekazała Bangladeszowi. Partię szczepionek z Polski częściowo odsprzedano po kosztach zakupy, a częściowo odstąpiono w formie darowizny Ukrainie.
Psiocząc na inflację i zbójeckie podwyżki cen energii oraz wynikłą z nich drożyznę, warto umieć wyciągać wnioski. Ja do swojego dojdę naokoło. Zacznę od tego, że w trybie pilnym ludzkość powinna wygasić wulkan Pinatubo na Filipinach. Wybuchł on sobie beztrosko we wtorek, lekceważąc wysiłki tysięcy zielonych ideologów i czerwonych aktywistów, którzy dawno już ustalili, że Ziemia umrze z gorąca i nawet wyznaczyli datę tego zgonu. Tymczasem Pinatubo, ilekroć wybucha, tylekroć na Ziemi natychmiast robi się zimniej. Ostatnio trzydzieści lat temu, gdy na dwa lata wulkan schłodził planetę o pół stopnia Celsjusza. A co jak schłodzi i teraz? Wyobrażacie sobie ten rwetes, gdy nagle wielu wpływowych ludzi nie zarobi tego, co ma zarobić na trwodze przed ociepleniem. Ile zostanie wstrzymanych grantów na te wszystkie konferencje, badania, analizy. Jaka masa polityków, artystów, lobbystów, dziennikarzy, blogerów i innych speców od straszenia ociepleniem nie pobuduje sobie domów w ciepłych krajach i nie kupi samochodów z odkrywanymi dachami. Skoro zatem można wygasić górnictwo w Polsce, bo przecież nie w Czechach lub w Niemczech, nie mówiąc już o Chinach czy Rosji, to pewnie da się też wygasić wulkan na Filipinach. Można by zalać Pinatubo wodą, która leje się z mównic na konferencjach klimatycznych. Zalać wcale nie z powodu potencjalnej utraty korzyści przez wymienione przeze mnie elity. Pies z nimi tańcował. Więc dlaczego? Otóż skoro my, Europejczycy, daliśmy się ograć jak dzieci cwaniakowi z Kremla w temacie gazu, a cwaniakom z Berlina w temacie opłat za emisję C O dwa, to nie zostaje nam nic innego, jak kibicować ocieplaniu się klimatu. Bo jeśli ogrzanie mieszkania stanie się niebawem trudno osiągalnym luksusem, to ja wolę, żeby na ziemi zrobiło się cieplej niż zimniej.
Der große Zapfenstreich ist ein feierliches militärisches Zeremoniell und ist nur für besondere Anlässe gedacht. Er ist die höchste Ehrerweisung der Bundeswehr. Aufgeführt wird er für Persönlichkeiten, die sich um die Streitkräfte verdient gemacht haben, wie Verteidigungsministerinnen, Bundeskanzler, Generale oder Admirale sowie anlassbezogen bei großen Jubiläen. Klassischerweise wird der große Zapfenstreich in den Abendstunden abgehalten, um dem Ganzen auch den passenden Rahmen zu geben. Die heute noch gebräuchliche Form wurde achtzehnhundertachtunddreißig in Berlin zum ersten Mal aufgeführt.
Bestandteile und Ablauf des großen Zapfenstreichs sind genau festgelegt. Mehr als zweihundertfünfzig Soldatinnen und Soldaten marschieren hierbei in den feierlichen Uniformen der Marine, des Heeres und der Luftwaffe auf. Beteiligt sind neben einem Spielmannszug und einem Musikkorps auch zwei Waffenzüge, die von Fackelnträgern begleitet und einer sogenannten Perlenkette umrahmt werden. Zur festen Musikfolge gehören immer der Marsch des Yorkschen Korps, der Zapfenstreichmarsch, die symbolische Gelegenheit zu Gebet und Andacht zum Musikstück Ich bete an die Macht der Liebe sowie die Nationalhymne. Variabel hingegen ist die sogenannte Serenade, in der bis zu drei Lieder gespielt werden, die sich die zu ehrende Person gewünscht hat. Der große Zapfenstreich ist Teil der Traditionspflege der Bundeswehr. Er soll den Zusammenhalt der Soldatinnen und Soldaten festigen und die Verbundenheit zwischen Bundeswehr und Bevölkerung stärken.
Patrzcie, ile tutaj jest ludzi. Oni wszyscy, słuchajcie, żeby wejść do drogerii, wejść, słuchajcie, po okulary, żeby sobie kupić, żeby wejść do fryzjera, muszą mieć po prostu tą szczepionkę. Oprócz tego i tak cały czas muszą mieć zakryte pyski i dodatkowo muszą się testować. I tutaj teraz oni, oni są zatłoczeni. Słuchajcie, jedzą pyszne kiełbaski, cieszą się.
Tylko dla zaszczepionych kiełbaska.
Tak, i tu stoi pan, który y, y, ten zbiera, poczekajcie. Tutaj też stoi pan, o i tam już wchodzi, wchodzi y, kolejny pan.
Skanuje wszystkie dane.
On, on mu skanuje wszystkie jego dane. Po, po szczepieniu wszyscy tutaj dostają Q R kody, słuchajcie. Y, się człowiek staje Q R kodem. Patrzcie, patrzcie, właśnie ten pan teraz pokazuje mu, on, on z dowodem osobistym, wszystko zostaje skanowane i może wejść, napić się na świeżym powietrzu grzańca i zjeść kiełbaskę. I tak tutaj wygląda. Ja nie wiem, czy wy chcecie, żeby w Polsce było u was to samo. Jak nie, to, to walczcie, już walczcie, słuchajcie. Bo ja słyszałam, że w Polsce już nie można na przykład wejść do restauracji, jak się nie jest. Słuchajcie, tutaj są obrazki, no.
Tylko zaszczepieni wchodzą i, wyzdrow- i ozdrowieńcy, ale mimo wszystko jest tylko pięć osób w sklepie dozwolonych, tak? Yy, także mimo tego, że niby dają wam trochę wolności po szczepionce, to jednak nie do końca, bo siedzicie w szmacie na pysku i, i tak jeszcze ograniczają wam, tak i no, przecież dobrze wiecie, słuchajcie, że ten wirus wcale nie jest taki groźny, on wcale nie zabija więcej ludzi. Patrzcie, następni wchodzą, słuchajcie. Tak to teraz wygląda. Legi- legitymują wszystkich, sprawdzają wszystko, wiedzą, gdzie chodzicie. Do każdego sklepu jak chodzicie, oni skanują, oni będą wiedzieli wszystko, gdzie jesteście. Każdy was jeden, każdy wasz jeden krok, słuchajcie, będą widzieli. Proszę bardzo. Tak się czują wolni ludzie. Stoją za barierkami.
Się mogą, że jak już będą te szczepionki, no to już nie będzie tego, tych testów pozytywnych, tylko wszystkie negatywne raczej, nie?
A osiemnaście punktów trzy razy, dwie noty po siedemnaście i pół punktu, sześć i dziewięć dziesiątych punktu dodatkowo za niesprzyjający wiatr.
Ja się,
Chyba jednak za mało, by zmienić tabelę na prowadzeniu.
ja się nie znam.
Zenek Reuter na miejscu piątym, a to oznacza, że Kamil Stoch przesuwa się na miejsce dziewiąte, a na rozbiegu Austriak Stefan Kraft.
No nie, to trzeba kogoś pytać, kto się na tym zna. Do mnie to jest jeden wielki absurd, no ale tak e, w sumie, bo tak, no. Testują nas każdy dzień, a, a później nas wywalą wszystkich do jednego autobusu, że nie ma gdzie siąść.
No właśnie, nas też.
A, a na skoczni musimy zachować odstęp, także, także to jest, nie wiem, no, do mnie to jest albo, albo robić coś tak, albo tak, a nie e, w autobusie kowida nie ma, a na skoczni jest i, i tak w kółko, no i to, to jest jeden wielki absurd, no ale to, co ja, co ja mogę, no, ja, ja mogę sobie jedynie skakać <laughs> i cieszyć się, że mnie jeszcze nie zamknął.
Stefan Kraft już blisko lidera kwalifikacji Jana Kerra i możemy gratulować, bo oczywiście Kraft jest